To wszystko będzie na YouTube. Kurwa mać. Rozpoczęcie sezonu, kurwa. Kaska tutaj. Napierdalać będą. piętnaście ton. Beta tam z dwadzieścia waży, chuj. <laughs> Benzer, Indiana pięćdziesiąt, a tam Speed i Beta R R. Napierdzielają sobie. Za, zaraz będzie. Co drzewko powiesz? Co powiesz? Jakoś mało mówny dzisiaj jesteś. <laughs> Dobra, kurwa, niech jadą sobie. Już nie przedłużam. O kurwa, ja pieprzę! Jak zjeby! Jak zjeby napierdalają! Jak zjeby! Tak pojebani, kurwa! Ale zapierdalają, kurwa. Ale pojebani! <laughs> Kurwa! Teraz tak patrzę, to kurwa jakby pojebani. Ja pier... Kurwa, Speedfight przegonił. Ale cipa. <laughs> Taka ładna beta amerykańska. Albo francuska, chuj tam. Co? <laughs> No kurwa, jedźcie w moją stronę. Speedek p, p, p. Wypierdala. No jedźcie, jedźcie. Jedźcie, to wpierdolę, kurwa. Co to ma być, kurwa, tak zapierdalać? Kurwa, tutaj trzydzieści na godzinę. Chuj tam, że metrów. Poskaczemy jak teletubisie. Jakieś auto jedzie. Zaraz nas upierdoli. Speedfight. Shakira, kurwa. A ten co tak spokojnie? Co tak spokojnie, kurwa?
Wolno tam?
Co? No wolno, kurwa, ja się posrałem.